Hej, witajcie, tutaj Nexos, to jest oczywiście pogadanka, jakby tytuł wam jeszcze tego nie zdradził. I mam nadzieję, że jesteście zaznajomieni z, powiedzmy, zaleceniami tej mojej serii, a zalecenia brzmią następująco. Najlepiej w tym momencie odpalić głośniki, wstać, zacząć coś robić, nie wiem, posprzątać, wykąpać się, nie wiem, coś tam zrobić, wyjść może z psem, na telefonie sobie to odpalić, albo po prostu wziąć, odpalić jakąś grę, puścić mnie w tle, bo my tutaj skupiamy się bardziej na rozmowie, na tym, co właśnie teraz robię, niż na tym, co znajdzie się na ekranie, więc jak najbardziej zalecane jest po prostu słuchanie mnie w tle. Pamiętajcie także, aby wrzucić tutaj żeton w postaci lajka, no i możecie przejść do oglądania. No i dziś porozmawiamy na jeden bardzo ważny temat, jako że wielkimi krokami zbliża się premiera Warlords of Draenor, jest to 13 listopada, no i powoli ludzie tak się, powiedzmy, zaczynają łapać za głowę i myśleć, czy kupić może Warlords of Draenor, czy może nie. No i zadawane są pytania także następujące, czy Warlords of Draenor ma szansę na sukces, więc jak najbardziej dziś omówimy sobie ten tutaj temat. Jak to w takiej analizie, czy też pogadance bywa, wypunktuję tutaj pozytywne rzeczy, jak i negatywne rzeczy, czyli rzeczy, które przemawiają za tym, że Warlords of Draenor będzie dobrym dodatkiem i przywróci WoWa do dni swojej dawnej świetności, jak i te rzeczy, które mogą sprawić, że ten dodatek będzie jednym z najgorszych dodatków. Więc tutaj pierwsza moja rzecz na liście, która się znajduje, jest to gameplay. I no bądź co bądź gameplay jest to jedna z najważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o gry komputerowe. Są oczywiście gdzieś tam gry stawiające na jakieś inne rzeczy, natomiast World of Warcraft gameplay odgrywa i będzie odgrywał ważną rolę, jako że to, czy będziemy grać w tą grę, zależy właśnie od tego, jak będzie nam się grać w tą grę, więc tutaj zaczniemy oczywiście od wielu zmian klasowych, które się pojawiają, jako że no tutaj też znaczenie ma to, czy nasza klasa będzie dobra w tym dodatku, czy będzie nam się chciało grać, czy może te zmiany sprawiają, że będzie nam się grało jeszcze gorzej, więc odchodzimy, bo nie chce mi się grać powiedzmy kimś innym, tak? Więc tutaj niestety nie mogę się powiedzmy wypowiedzieć na temat każdej klasy, jak każda klasa wygląda, bo to zasługuje oczywiście na inny odcinek, choć nie wiem, czy byłbym w stanie takie coś zrobić, natomiast mogę powiedzieć o ogólnych rzeczach, które dotykają każdą z klas. Więc przede wszystkim rzecz najważniejsza jest to zauważalna rzecz przede wszystkim, gdy kopiujemy sobie postać na betę. I jest to to, że gdy nasza postać trafi na betę, na dodatek Warlords of Draenor, to nasze paski umiejętności są strasznie, powiedzmy, może nie, że opustoszałe, natomiast są podziurkowane. Jest strasznie dużo luk pośród naszych umiejętności, jako że właśnie bardzo dużo czarów, umiejętności zostaje usuniętych, tudzież zintegrowanych ze spekiem jakimś innym, albo wplątane w jedną umiejętność, więc tak naprawdę jest ograniczenie ilości umiejętności na daną klasę. I teraz można zastanowić się, czy to jest dobrze, czy źle. Moim zdaniem, moim personalnym zdaniem, jest to dobrze i wytłumaczę to w ten sposób, że z dodatku na dodatek tych umiejętności mamy coraz więcej i te umiejętności są tak naprawdę gdzieś tam upychane pośród naszych umiejętności. O, tutaj wcisnę jeszcze jedną rzecz. Spotkałem się z takimi sytuacjami, gdzie powiedziałem komuś: ej, weź słuchaj, zmień talenta na ten tutaj. On mówi: nie, nie, nie będę zmieniał talenta, bo teraz mam pasywkę, natomiast jak zmienię talent, to będę musiał jeszcze jedną umiejętność gdzieś tam wsadzić w paski, a już po prostu nie mam miejsca, nie mam guzików pod to. Więc jak najbardziej tutaj ograniczenie umiejętności wychodzi nam na dobre, bo nasze klasy zostają z najważniejszymi, powiedzmy, umiejętnościami potrzebnymi nam, a usuwane są takie po prostu mniej ważne, tudzież są po prostu podzielone na dany spek, czyli w jednym speku mamy ten czar, a w drugim już tego czaru nie mamy. Tutaj jako przykład mogę dać Killshot, który u Huntera występuje w speku Beastmastery oraz Marksmanship, natomiast nie ma go w Survival, więc jak najbardziej to także jest zrobione dlatego, aby te nasze klasy czuły się inaczej, że odczucia z grania daną klasą, żeby były inne. Trzeba zwrócić także uwagę na usprawnienia, jeżeli chodzi o questowanie. Tutaj questowanie w Warlords of Draenor ja mam za sobą. Wbiłem od 90 do 100 levela na becie. W momencie, gdy już powiedzmy to questowanie jest powiedzmy już dostępne całe, nie jest zbugowane, więc większość zmian zostało już dokonanych i mogę szczerze wypowiedzieć się, jak ten proces przebiegał, a przebiegał naprawdę, naprawdę fajnie. Questowanie w Warlords of Draenor naprawdę chylę czoła dla designerów questów, jak i samych krain, które są genialne. Jest tutaj, powiedzmy, dużo miejsca. Te krainy są ogromne, są śliczne, są fajne. Każda kraina odczuwa się inaczej. Nie wiem, w jednym momencie jesteśmy w ogromnej dżungli, a w drugim momencie jesteśmy na lodowej pustyni. Więc tutaj, powiedzmy, nie zawiedzie nas także ta strona wizualna, jak i strona audio. Wszystko jest ładnie dopasowane, klimat questowania, przemierzania przez krainy jest genialny, więc to jest bardzo przyjemne. Do tego między questami przewija się bardzo dużo wątków fabularnych, które są miodem dla naszych uszu, bo są to questy, powiedzmy, voice actowane, czyli są dźwięki, dużo się dzieje, a sam dodatek wita nas także takim solidnym uderzeniem w formie gdzieś tam, wiecie, tu jest wybuch, tu coś się tam dzieje, tu herosi Alliance, herosi Hordy rzucają się do bitwy, więc jest naprawdę dużo się dzieje na samym początku, co gdzieś tam wprawia nas w taki, wiecie, taki fajny klimat, czyli że wow, coś się tutaj dzieje. Później oczywiście to się uspokaja, natomiast przez cały okres questowania mamy różne tam ciekawe rzeczy. No i ten dodatek także tutaj jedna z ważniejszych rzeczy, reklamuje się jako przyjazny dla początkujących. I tutaj nie weźcie tego, odbierzcie źle, bo to nie jest dodatek, który o, dodatek dla noobów, dodatek tylko dla początkujących. Nie, nie, jak najbardziej chodzi mi tutaj, albo Blizzardowi, powiedzmy, teraz będę tutaj w ich obronie stawał. Chodzi o to, że jak najbardziej będzie łatwo zacząć grę i myślę, że ten dodatek będzie jednym z lepszych dodatków, żeby rozpocząć właśnie rozgrywkę. Jako że to, co wcześniej wspominałem, mniej umiejętności, łatwiej się nauczyć, przyjemna rozgrywka, która nie wymaga od nas zbyt wiele. Może nie aż tak, natomiast nie wymaga od nas jakiejś specjalnej znajomości MMO, więc jak najbardziej w ten świat możemy sobie bez problemu wejść. I myślę, że bardziej o to chodzi niż jest to dodatek, powiedzmy, dla noobów, więc bardziej chodzi o to, że jest łatwiej zacząć. No i tutaj z tym wiąże się także druga sprawa, czyli szybki powrót do gry poprzez boost. Jako że kupując ten dodatek dostajemy w gratisie, powiedzmy bonusowo dostajemy boost, który umożliwia nam, powiedzmy, podniesienie poziomu danej postaci od razu do 90, co sprawia, że możemy od razu wejść w Warlords of Draenor. Dlatego też celowane jest to w starych graczy i w nowych graczy. No i aktualni gracze także znajdą sobie jakieś gdzieś tam oczywiście smaczki dla nich, więc uderzane jest to w każdą stronę, w każdą możliwą tutaj widownię, tudzież po prostu w każdy możliwy rodzaj graczy.
No i ten boost jak najbardziej, nie wiem, ktoś skończył grę na TBC, bo powiedział, że Wrath of the Lich King był słaby, albo nie wiem, Pandaria, what the fuck, Pandy nie gram. To jak najbardziej będzie mógł sobie wrócić do gry i zboostować swojego maina, swoją główną postać i nie babrać się z tymi poprzednimi dodatkami, tylko przejść po prostu do działania na Warlords of Draenor. Coś, co go powiedzmy zainteresowało, tak zainteresowało go Warlords of Draenor, po to wraca do World of Warcraft, żeby zagrać Warlords of Draenor. Jeżeli będzie chciał sobie pograć inną postacią, to sobie przejdzie przez tą Pandarię albo kupi po prostu boosta, więc jak najbardziej tutaj jest dawana nam także taka możliwość, więc myślę, że to są rzeczy, które sprawiają, że może ten dodatek będzie udany. No ale także tutaj powiedzmy historia jest bardzo ważną rzeczą, jako że osadzona historia zostaje w powiedzmy w alternatywnej rzeczywistości, która to jest dosyć powiedzmy znajoma graczom Warcrafta, zwłaszcza tym starym, jako że właśnie celowane to jest w tych ludzi, którzy... No nie, dobra. I ujmiemy to inaczej, powracamy do prawdziwego Warcrafta. Orkowie, gdzieś tam, nie wiem, surowy klimat, wojna, jak najbardziej powiedzmy takie rzeczy tu się pojawiają, więc wątek fabularny jak najbardziej interesujący, początki dosyć fajne, gdzieś tam orkowa horda atakuje, my musimy się bronić, później przechodzimy na samobójczą misję, tutaj dużo się dzieje, więc jak najbardziej ten wątek fabularny ma sens i jest ciekawy, jest fajny. No i tutaj także oczywiście niewykluczona jest nostalgia, czyli wspominanie starych czasów, o jak to na TBC Outlands było fajnie. No i na takowe Outlands wracamy, jako że Draenor, świat, na którym będziemy grali sobie w dodatku Warlords of Draenor, jest powiedzmy po rozerwaniu tego świata Draenoru. W naszej linii czasowej to wyglądało tak, że Draenor został rozerwany i to, co z niego zostało, to właśnie Outlands, więc na pewno ujrzymy bardzo podobne kształty, bardzo podobne miejsca i zobaczymy Outlands w powiedzmy niezniszczonej formie. Więc jak najbardziej może to zainteresować ludzi, którzy grają na The Burning Crusade. No i to jest też ważna sprawa. No kurczę, wracamy na takie powiedzmy Outlands 2.0, tak? Więc tutaj myślę, że to jest bardzo ważna sprawa. Więc podsumowując te takie dobre rzeczy. Jest łatwo zacząć, jest przyjemnie grać w momencie, gdy już gramy. No i jest bardzo łatwo nam wrócić do gry, więc te trzy rzeczy są to właśnie najważniejsze rzeczy. Fajnie się gra, można łatwo zacząć, można łatwo wrócić, więc jest to idealna rzecz, jeżeli chodzi o, znaczy idealny dodatek, jeżeli chodzi o powiedzmy zdobycie subskrypcji, bo dodatek ma swoje jakieś tam miejsce, może się udać, tak? Natomiast oczywiście trzeba tutaj wspomnieć o rzeczach, które działają przeciwko temu dodatkowi, które mogą sprawić, że jednak może ten dodatek nam się nie spodoba. I pierwszą rzeczą rażącą, jeżeli chodzi o gameplay, zacznijmy znowu z tej strony, Może być to, że nasza przygoda na Draenorze jest osadzona w głównym stopniu, gdzieś tak w 50-60% jest oparta na warowni. Nie mówię, że to jest źle, bo jak na razie warownia wygląda bardzo fajnie, nasze miasteczko wygląda naprawdę spoko, fajnie się tam gra, fajnie jest to wszystko zorganizowane, natomiast może to oczywiście działać właśnie przeciw temu dodatkowi. No i oczywiście filmik o warowni, gdzieś tam się dużo tych filmów pojawiło, ale zrobię sobie jeszcze jeden jakiś taki materiał ogólny o warowniach. Natomiast o co mi tutaj chodzi? Questowanie i to wszystko jest oparte, powiedzmy, na tej naszej warowni. W warowni będziemy wykonywać kampanię, która będzie nas oczywiście po tym całym świecie rozsyłać, tak? Natomiast będziemy do tego garnizonu wracać bardzo często. Wszystkie... Czyli tak, o, questowanie jest oparte o warownię. Oparte o warownię zostały także profesje, więc w którymś momencie będziemy i tak musieli rozwinąć naszą warownię, aby po prostu móc te profesje robić sobie, tak? Natomiast plusem jest to, że gdzieś tam te warownie umożliwiają nam szybsze zrobienie profesji od 1 do 700 i o tym także gdzieś tam będę mówił. Natomiast może powiem to na takiej zasadzie, jeżeli warownie nie wypalą, to nie wypali cały dodatek, bo cały dodatek jest osadzony na warowniach, w większości powiedzmy. Jeżeli warownie nie będą rozwijane, nie będą aktualizowane, nie będzie dodawane nowych rzeczy, to to szybko się znudzi, a bez tej warowni dodatek Warlords of Draenor to powiedzmy jest tam 50% tego wszystkiego, więc poza questowaniem mamy także misje, które są tam w tej warowni, mamy budynki, które trzeba rozwijać, może nie, że trzeba, natomiast możemy sobie rozwijać. No i na pewno, żeby tworzyć profesję, będziemy zmuszeni ten nasz budyneczek dla jak najszybszego robienia przedmiotów, będziemy musieli go rozwinąć, powiedzmy inżynierię na poziom trzeci, więc to może działać przeciwko temu dodatkowi. No ale także tutaj jest parę innych ważniejszych rzeczy, które mogą zniechęcić nas do dodatku. Przede wszystkim jest to cena. No i cena tego dodatku jest o wiele wyższa niż w przypadku poprzednich dodatków i zaraz Wam powiem, jak to wygląda cenowo. Cenowo ten dodatek wypada bardzo kontrowersyjnie, jako że za podstawową wersję na Battle.necie, ja opieram się tutaj o Battle.net, wychodzi on w cenie 45 euro za edycję standardową oraz 59,99 za edycję specjalną, tudzież chodzi tutaj o powiedzmy tutaj cenę cyfrową. Tutaj dla porównania mam dla Was oczywiście cenę Mists of Pandarii, która wynosiła 35 euro za wersję podstawową, czyli mamy o 10 euro mniej. No i za edycję Deluxe, tą samą, taką powiedzmy cyfrową, zapłaciliśmy wtedy 49,99, czyli 50 euro, więc mamy tutaj różnicę 10 euro. 10 euro to jest całkiem dużo, bo to są 4 dychy, to są bite, solidne 4 dychy, które musimy zapłacić więcej, więc tutaj oczywiście jest kontrowersja, jako że w tym dodatku dostajemy darmowego boosta, tak? Ludzie tutaj mają taki nacisk na darmowego, który podniósł powiedzmy cenę tego dodatku o te 10 euro, więc co jest powodem tego tutaj, tej zwiększenia ceny? No tym powodem zwiększenia ceny może, nie wiem, no może być wszystko. Spadek zarobków poprzez spadek subskrypcji, tudzież zatrudnienie większej liczby powiedzmy tych pracowników, którzy rzeczywiście jest ich więcej teraz, jest ich około 200, ten team został powiększony. Więc jak najbardziej to może działać przeciwko dodatkowi, bo o Boże, ile ja muszę zapłacić? 45 euro, ja pierdzielę, no nie będę płacił tyle. Natomiast oczywiście na różnych stronach można już to dorwać w okolicy 100, nie wiem, ponad 100 złotych za jakieś różne klucze. Więc no mówię, to trzeba tutaj tą cenę wziąć jako coś negatywnego, co działa przeciwko temu dodatkowi, bo no cena i za ile to kupię, to jest ważne. No i ostatnią, jedną z najbardziej rażących tutaj rzeczy, jeżeli chodzi o ekspansję, rzecz, która działa naprawdę, ale naprawdę to przeciwko kupieniu, czy też zaopatrzeniu się w ten dodatek, coś, co może sprawić, że rzeczywiście ten dodatek może być niewypałem, jest to, że tutaj brakuje takich paru podstawowych rzeczy, jeżeli chodzi o ekspansję w World of Warcraft. Zostaliśmy powiedzmy tutaj przyzwyczajeni do tego, że wraz z dodatkiem pojawia się dużo, powiedzmy jakiś szereg nowości. I pośród tych nowości spotkaliśmy takie rzeczy jak nowe rasy, nowe klasy, jakieś nowe, powiedzmy, systemy, jak, nie wiem, talenty. Tak tutaj, powiedzmy, przez The Burning Crusade dodał Draenei oraz Blood Elfy, tak? Oraz gdzieś tam paladynów dla Hordy i szamanów dla Alliance. Jeżeli chodzi o Wrath of the Lich King, mamy nową klasę, mamy Death Knighta, tak? Cataclysm. Cataclysm dodał gobliny oraz worgeny. Mamy tutaj także Mists of Pandaria, która dodała Pandarenów oraz nową klasę Monk. No i mamy Warlords of Draenor, który dodał nic. Nie mamy ani nowej rasy i nie mamy ani nowej klasy. <clears throat> No i to może się wydawać takie, a whatever, bla bla bla, natomiast tutaj no to może chociaż jakaś nowa rzecz. No i tych nowych rzeczy także nie ma na horyzoncie. Cataclysm dodał Looking for Raid, Wrath of the Lich King Looking for Dungeon, Cataclysm usprawnił tam wiele rzeczy, tak? Więc nie ma tutaj takiego jednego solidnego selling point, czyli czegoś, co mogłoby ten dodatek jakby powiedzmy wyróżnić, tak, bo tutaj powiedzmy kolega zadaje pytanie, no a co tam dodali w tym Warlords of Draenor, a ty mówisz, no nowy kontynent, Draenor i warownię. Warownię, dokładnie. Warownia jest jedyną rzeczą, która jest powiedzmy nowa w tym Warlords of Draenor. Pomijamy tutaj oczywiście instancje i to wszystko, bo to wszystko się pojawiało, bo ten kolega odpowie, no, a fajnie, że tam dodali nowy kontynent, ale co z tego, no w The Burning Crusade dodali nowy kontynent w tym, jak to, w Kataklizmie odnowili świat, gdzieś tam we Wrath of the Lich King dodali Northrend, więc tak naprawdę nie ma tutaj takich dużo rzeczy, które mogłyby zachęcić nas, więc o, well, mamy, no wiecie, no warownię mamy, tak? Ale czy warownia jest w stanie tutaj jakby zapewnić nam, czy jest w stanie nam zapewnić to, że ten dodatek będzie dobry? No jest to jedyna rzecz, która jest tak naprawdę taką nową rzeczą. Oczywiście jest gdzieś tam, pojawia się w wypowiedziach Blizzarda jakiś tam nowy feature, czyli jakaś nowa rzecz, która ma się pojawić, natomiast na razie o tym cicho, o tym na razie nie słychać. Więc no nie wiem, no Warlords of Draenor musi trzymać się naprawdę mocno. Chodzi mi tutaj o to, że musi być nam dawany content przed nos. Nie może być tak jak w Kataklizmie, gdzie pierwszy content patch pojawił się 5 miesięcy po premierze, to było po prostu śmiech na sali. Musi być content, musi być dużo contentu, nowe patche, gdzieś tam nowości, co tydzień może jakiś nawet nowy quest, ustawić, nie wiem, 5, 10 ludzi, którzy nawet będą robić jakieś tam ciekawe questy co tydzień, żeby było coś do robienia, jakieś tam, nie wiem, instancje, coś tam, whatever, cokolwiek, coś, żebyśmy mogli my dłużej czasu spędzać przy tym dodatku. No więc <laughs> widzę, że tutaj już film ciągnie się 20 minut, więc jak najbardziej tutaj zakończymy. No i do zobaczenia chyba w kolejnym odcinku. Napiszcie mi, jak wy widzicie to, czy Warlords of Draenor może być dodatkiem, który przywróci WoWa do danej świetności. Napiszcie oczywiście w komentarzach, oceniacie film, łapka w górę, łapka w dół. No i do zobaczenia, cześć, muszę kichnąć. No, trzymałem to chyba od połowy filmu. <laughs> Pozdrowienia, trzymajcie się, hej.